Trochę przekręcimy. O. Wracałem, siemano, siemano, widzowie, widzowie. Wracałem z basenu i akurat SMS-a dostałem tam chyba wcześniej i ten. Dobra, może najpierw to otworzymy. To są spodenki Jack and Jonesa. Są spoko. 30, 38 rozmiar teraz biorę. 50 w pasie, nie? O, 1990. O, fajowe, fajowe, no. Fajne, no. Regular fit i XL. XL, ale to są w pasie mają 50 cm. Ja mam 110, ale są dobre jakimś cudem, nie wiem. Jack and Jones. Chyba nie no, większe robią. 40 robią rozmiar. W 40 miałem, ale no sprzedałem, no, kiedyś tam. A, to jest ten, dobra, to jest taka bawełna. To możliwe, że jest nawet Pima Cotton. Zaraz może znajdę metkę. Metek brak. U mnie metki niet. Jack and Jones Jeans Intelligence. Ten, bo Pima Cotton właśnie jest taka, że się wyciera szybko, nie? Tutaj są wytarte, ale co tam. Te szlufki są wytarte. Fajne, fajne takie spodencisonki. No. Z tyłu takie coś. Dobra, fajowo. Może i tu spodenki są, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, zaraz zobaczymy. Odpakujemy tak dobrze, żeby nie rwać tego papieru. Myślałem, że mama przyjedzie, jeszcze nie ma mamy. Mama pracuje do 13, a mamy nie ma. O, panie. Trzeba rozerwać. Trzeba rozerwać. Spodenki pewnie. Nie, nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia, ale tak na objętościowo to na spodenki mi wyglądają. Takie no, spodenki. A, kupiłem, bo jeansowe są fajne. Fajne, też fajne. Też fajne, też spoko, no. Takie ciemniejsze. 38, też fajne, no. Też spoko, tylko długie widzę. A, to zawsze można podwinąć, nie? A tutaj zrobić sobie tak. O, tak sobie podwinąć, przyprasować, nie? Dobrze będzie. Nie zginiemy. Takie widzę, no, dłuższe trochę. Też fajne, ciemniejsze też się przydadzą, no. 5 par spodenek mam jeansowych teraz. 5? No 5. 6, bo jeszcze czarne, nie? Czarnych nie liczyłem. Dobra, mamy. Mamy to. <laughs> Mamy to. Z Pakistanu. O, z elastanem właśnie. Ja kupuję spodenki, żeby były rozciągliwe, nie? Bo w takich jeansowych my w latach 2000 tam, no 2000 chodziliśmy w takich jeansowych, to niewygodne było, kurczę, się nie rozciągało. Usiąść, nie? Trzeba podciągać, tu tego spuszczać. A teraz robią z elastanem i elegancko można się rozwalić, nie? No dobra. Fajnie, fajnie, ciemne i jasne kupiłem. Dobra. Na razie.